Siemaneczko moi drodzy, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Moi drodzy, nowa strefa Aqualantis dała nam nowe rollercoastery, czyli nowe pomysły na wielkie porównania. Moi drodzy, ekipa Light Explorer i Boomerang to są kolejeczki praktycznie takie same, ich parametry za bardzo się nie różnią, ale o tych parametrach powiem wam więcej później, ponieważ teraz bierzemy się i, i w końcu, <laughs> mogę to powiedzieć, czas na wielkie porównanie. Woo! Moi drodzy, na pierwszą kolejkę, na którą się udamy, to będzie Boomerang i standardowo zobaczycie sobie przejazd z GoPro. Moi drodzy, jedziemy sobie boomerangiem i powiem wam, że to jest mój pierwszy przejazd w tym sezonie. Moi drodzy, tutaj wyjeżdżamy tak samo jak na ekipie, ale tu jest niżej, tu jest niżej, ja już to czuję. Jezus. Fajny komentarz. Cyk z powrotem. Moi drodzy, weszliśmy sobie właśnie z boomeranga. Kolejeczka oczywiście dla najmłodszych, wiadomo, kolejka familijna. Fajnie się tutaj bawią dzieci z rodzinami, a my średniawka, średniawka, ale dobra, idziemy sobie teraz na nową strefę, na Aqualantis, na naszą nową kolejkę. Także moi drodzy, my już znajdujemy się na strefie Aqualantis i udajemy się na rollercoaster ekipa i sprawdzimy sobie, czy ta kolejka jest bardziej ekstremalna niż boomerang. No i moi drodzy, znajdujemy się teraz na ekipie i zobaczymy sobie, czy faktycznie tutaj wyjeżdżamy wyżej? Wydaje mi się, że tak. Wyżej, wyżej.
Mi się wydaje, że
Wcześniej zatrzymywaliśmy się tak parę kółeczek niżej. Jest minimalna różnica.
no jakiś tam metr, dwa.
I tu jest fajny ten spadek tutaj. I tutaj. I teraz jest najlepszy moment. To, to jest bardzo fajne na tej kolejce. I fajny komentarz tutaj.
I lecimy.
No tutaj jak się idzie do tyłu, fajnie to czuć.
Ej, odsuń się tak i patrz.
Fajnie czuć ten spadek. Siu.
Moi drodzy, weszliśmy sobie właśnie z ekipy Light Explorer i tutaj moje odczucia na tej kolejce były lepsze. Bardziej hardkorowo się czułem niż na boomerangu, ale moi drodzy, poczekajmy do zestawienia, ponieważ same odczucia z jazdy jeszcze nie dają przewagi ekipie. No może malutkiego plusa, ale o tym sobie zaraz podyskutujemy. Tak jak powiedziałem, odczucia według mnie lepsze są na kolejce ekipa Light Explorer, ale nie samymi odczuciami człowiek żyje. Przyjrzyjmy się tej ko- tym kolejkom w trochę inny sposób. Moi drodzy, co mam na myśli? Na przykład, jeżeli popatrzycie sobie na nowo otwartą kolejkę ekipa Light Explorer. Miała premierę, oficjalną premierę. To nie jest przedpremierowe otwarcie. Ta kolejka jeszcze nie jest dokończona. Tunele są takie jak były przedpremierowo. Szkoda, bo jeżeli by były dokończone, przez to tą kolejką by się lepiej jechało. Tak jak macie na przykład boomeranga. On ma ładnie zrobioną tą budkę, jak się wyjeżdża do góry. Każdy szczegół jest tam dopracowany. W ekipie troszeczkę i właśnie tych detali brakuje. I dlatego tutaj jest minusik dla ekipy. I to nie jest żadne usprawiedliwienie, że kolejka dopiero została otwarta. Najważniejsze jest to, że została otwarta. I nie będziemy patrzeć kiedy, bo to, że te detale nie są dokończone, no to, to szkoda, szkoda, bo powinno być to od razu zrobione. Zacznijmy to porównanie od tego, co te kolejki mają ze sobą wspólnego. A mianowicie, obydwie dają nam podwójną radość, ponieważ jadą do przodu i do tyłu i obydwóch producentem jest Vekoma. Na obydwu kolejkach pociąg zostaje wciągnięty tyłem za pomocą kół ciernych, po czym zostaje zwolniony i zjeżdża z niego przodem, osiągając prędkość sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Po osiągnięciu maksymalnej wysokości pociąg zjeżdża z niego tyłem i pokonuje tą trasę jeszcze raz. Następnie zostaje wyhamowany i zatrzymuje się na stacji. Te kolejki mają ze sobą jeszcze to wspólne, że na jednym przejeździe zabierają dwadzieścia osób, a układ pociągów to dziesięć razy dwa. I wzrost na te kolejki jest taki sam, ponieważ z opiekunem możecie wejść już od stu centymetrów, a bez opiekuna możecie wejść od stu dwudziestu centymetrów. I oczywiście na obydwu kolejkach możecie sobie zrobić zdjęcie i je później zakupić, także to też mają wspólne. Przejdźmy teraz do jakiejś różnorodności, bo one też tutaj się pojawiają. Mianowicie długość trasy na ekipie jest o trzydzieści metrów dłuższa niż na boomerangu, ponieważ wynosi dwieście trzydzieści osiem metrów. Wysokość zaś na ekipie jest o jeden metr wyższa niż na boomerangu, a wynosi ona dwadzieścia cztery metry. Czyli tak jak mówiłem, na ekipie wynosi nas ciutkę wyżej. Czyli moi drodzy, tak jak wam już wcześniej powiedziałem, na ekipie są lepsze odczucia, za to daję jej plus.
Plus do tego ma lepsze parametry. Ma drugi plus, ale znowu jest gorzej wykończona, została otwarta, a tak naprawdę nie jest jeszcze skończona. A boomerang ma już wszystko tak, jak powinno być, za co boomerang dostaje plusik. Ekipa ma dwa plusy, boomerang ma jednego plusa, czyli moim zdaniem ekipa wygrywa. Jak waszym zdaniem? Dajcie mi znać w komentarzu. Dawid, a twoim zdaniem jak? Która kolejka?
Moim zdaniem też wygrywa ekipa, ale tak jak mówiłem wcześniej, nie jest jeszcze dokończona. Brakuje jeszcze wielu elementów. Myślę, że tam zrobią tunele jakieś, tak jak w Boomerangu, ale słyszałem, że na Boomerangu, gdy otworzyli w dwa tysiące siedemnastym roku, też nie było na początku wszystko zrobione.
I wtedy to będzie wyglądać. Też nie było. Tak.
Też dodali dopiero później jakieś tam efekty, później ten zegar.
A powinno to być od razu.
Powinno być. Ale tak wygrywa ekipa.
Moi drodzy, piszcie mi w komentarzu, jakie inne porównania byście chcieli zobaczyć na moim kanale. Oczywiście bierzcie pod uwagę nową strefę, bo z niej myślę, że teraz to jest najświeższy temat i po prostu wiem, żebyście to chcieli obejrzeć.
No i wpadajcie tu na Instagrama, bo jest konkurs.
Jest konkursik, ale ten konkursik jest w poprzednim filmie. Kto jeszcze nie widział, to polecam sprawdzić właśnie w tym momencie. A my już uciekamy. Trzymajcie się, siemka!
Cześć!